Witajcie kochani, dzisiaj Lectio Divina z Ewangelii według świętego Marka, czyli sobotnia. Dziękuję Wam za Wasze komentarze i choć nieliczne, to bardzo dziękuję za nie i myślę, że zachęcam Was dalej do komentowania takiej odwagi. Nie ma co się obawiać. Myślę, że to jest naprawdę wspaniałe, jeśli popatrzycie po pewnym czasie, jak jedna osoba mówi, że te słowa ją dotknęły i dlaczego druga o innym fragmencie powie. Naprawdę, to jest takie dzielenie się wiarą, ale trzeba odwagi do tego, naprawdę odwagi. A więc zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię. Dziękuję Ci, że dajesz nam wspólnie się modlić, wsłuchiwać się w Twoje Słowo, Słowo Boże. Proszę, wspomagaj nas, wspomagaj nas, abyśmy pełnili wolę Twoją. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pierwsza część Lectio Divina, lectio, czytanie. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg, zebrał się wielki tłum wokół Niego, a On był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomagało, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: Córko, twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Amen. Druga część Lectio Divina, czyli medytacjo. Pomodlenie się do Ducha Świętego, aby wskazał, nad jakim słowami, fragmentem mam się dzisiaj pochylić.
Powiem wam, że dzisiaj poruszyły mnie te słowa. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Powiem wam, że ten początek, który przeczytałem, to było tak jakby poruszenie z tamtego tygodnia. W tamtym tygodniu też mieliśmy o złym duchu, który jest opętanym i ten opętany, jak zobaczył Jezusa, uklękł, oddał mu pokłon i Jezus uzdrowił go. A teraz myślę, że to jest jakby podobna sytuacja, tylko nie z opętanym, ale z przełożonym synagogi. To jest właśnie ciekawe, że jak to mnie poruszyło, że przełożony synagogi. Zazwyczaj właśnie wiemy o tym, że przełożeni synagodzy, faryzeusze, saduceusze to są jakby na wyższym poziomie i pewnie tak jak inni faryzeusze nienawidzili Jezusa, chcieli go ukamienować, uważali, że oni są ważniejsi i nie dochodziło do nich prawda, że Jezus może być Mesjaszem, tak tu widać, że przełożony synagogi nie boi się, że tamci przełożeni będą kpili z niego, lecz on bardzo uwierzył. Uwierzył, że Jezus może uratować jego córkę. Więc właśnie to, co na początku prosiłem was o komentowanie, tak jakoś mi się połączyło teraz z tym właśnie fragmentem, że to trzeba mieć odwagę. Odwagę tego, że może komuś się nie podobać moje słowo, może te same słowo Pisma Świętego inaczej zrozumieć, ale to tylko dlatego, że Duch Święty jest nieskrępowany i każdy w swoim życiu ma jakąś inną drogę. Więc to słowo ma znaczenie dla każdego z nas. Trzecia część, Lectio Divina, czyli Oratio. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Ci, że dajesz mi natchnienie, abym nie bał się, nie wstydził się Twojego imienia, abym nie bał się uklęknąć przed Tobą. Uklęknąć, uczcić Cię i prosić Cię o zdrowie i o wszelkie łaski. Amen. Czwarta część, czyli kontemplacjo, czyli wsłuchanie się w to, co Bóg chce do mnie przemówić.
I na zakończenie oczywiście podziękowanie. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo. Dziękuję Wam za oglądanie. Proszę Was tylko o to, żebyście jak możecie komentowali i poruszyło Was, co Was poruszyło w tym tekście. Chyba że jeszcze jakieś inne fragmenty. Co po prostu Was poruszyło w Piśmie Świętym, bo to jest niezgłębione i to, że jedna osoba powie inaczej, to myślę, że to jest wspaniały dar. Wspaniały dar dzielenia się, tak jak w Kościele. Więc Ave Maria, pa!